Hej moi kochani, jestem Merlin i witam was w kolejnym odcinku z poradników do Minecrafta. Dzisiaj wybierzemy się na poszukiwania wioski, miejsca pełnego ciekawych rzeczy i pomocnych wieśniaków. Pokażę wam, jak znaleźć wioskę, co można tam zrobić oraz jak handlować z wieśniakami. Gotowi? Zaczynajmy! Często można się w Minecrafcie właśnie na taką wioskę napotkać. My aktualnie jeszcze żadnej chyba wioski nie widzieliśmy, z tego co pamiętam. Na taką wyprawę warto jest się przygotować. Jeżeli nie znaleźliście wioski wcześniej, możecie sobie ją właśnie poszukać. My sobie zabierzemy trochę desek, trochę kamienia, podstawowe narzędzia i trochę pożywienia, tyle ile udało nam się zdobyć. Ja sobie tutaj ziemniaczki akurat zostawię i możemy wyruszyć w poszukiwania. Przed wyruszeniem na poszukiwania dobrze jest sobie zapisać koordynaty naszej bazy. Aby wyświetlić w ogóle koordynaty naszej bazy, klikamy Escape, ustawienia i tutaj sobie możemy w gra, jak mamy świat gra, zjechać poniżej i tutaj będzie opcja pokaż współrzędne. I teraz sobie zobaczymy naszą pozycję na mapie. I tą pozycję możemy sobie zapisać na kartce, gdyż potem w kolejnym odcinku będziemy chcieli tutaj wrócić z powrotem i pokażę Wam, jak z takich koordynatów korzystać. Ale póki co wyświetlimy sobie tylko i weźmiemy kartkę i sobie je zapiszemy. Jak już to zrobiliśmy, wyruszamy w dowolnym kierunku tak naprawdę w poszukiwaniu tej wioski. Ja sobie wybiorę ten kierunek. Co warto powiedzieć, że wioski najczęściej znajdują się na płaskich terenach, takich jak równiny, pustynie czy tajga. Możemy je rozpoznać za pomocą domków i różnych farm, czyli po prostu jak zobaczymy domki, będziemy wiedzieć, że to jest wioska. Ja teraz sobie pozwolę troszeczkę przyspieszyć poszukiwania wioski, a więc widzimy się za chwilę. Swoją drogą, jeżeli jesteście tutaj w takim miejscu jak to, pustynia, możecie sobie porozbijać te pachołki, te krzaczki wyschnięte i z nich wypadają patyki, które mogą Was po prostu poratować, jeżeli nie macie patyków. Ja sobie teraz pozwolę przyspieszyć Minecrafta i widzimy się za chwilę. Zobaczcie, tam na horyzoncie jest wioska, ruszamy tam i zobaczymy, co ciekawego możemy tam znaleźć. Jak widzimy, domki już są widoczne i to określa, że to jest właśnie wioska. Sobie tutaj podbiegnę, pyk, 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 elegancko, żebyśmy mogli sobie szybciej się tam dostać. Tak elegancko, nawet tak daleko powiem wam, że nie musiałem odejść, żeby znaleźć tą wioskę. Tu jeszcze przy okazji jest jakaś jaskinia, ale jej nie będziemy szukać. Mamy tutaj krówki, owieczki wcześniej jeszcze białe. Zobaczymy sobie właśnie na tą wioskę, co możemy tutaj znaleźć. Widzicie, mamy jakąś dróżkę, mamy tutaj coś w stylu, nie wiem, lampionu, pochodni i domki. Tak, domki tak wyglądają, możemy sobie wejść do domków. Mamy tutaj łóżko, możemy sobie ustawić punkt respawnu, gdybyśmy chcieli tutaj mieć tymczasową bazę i mamy wieśniaków. Widzicie, wieśniaki zbierają tutaj marchewki. Tak jak wam ostatnio mówiłem, możecie sobie pozyskać stąd marchewki. I co? Nie tylko marchewki, bo też ziemniaczki. On sobie fajnie tutaj zbiera to. Na razie w sumie mógłbym mu to zabrać, <laughs> żeby zabrać te marchewki, żeby po prostu mógł sobie szybko Żeby on tego nie pozbierał mi. Pyk, pyk, pyk. Oj, trochę i tak tam pozbierał. Zobaczymy w ogóle, czy posadzi. O, widzicie, sadzi dalej, <laughs> więc fajnie. Sadzi sobie dalej. My się na razie jeszcze rozglądniemy po wiosce. Widzicie, mamy creepera, to uciekamy. Nie chcę, żeby tutaj nam on wybuchnął i zniszczył. Są, słuchajcie, różne rodzaje też wiosek. Ta wioska wygląda na jedną z mniejszych, bo nie ma zbyt dużo tutaj rzeczy. Jak sobie zobaczymy tutaj, co mamy tutaj. Tutaj widzicie, rosną ziemniaczki. I ziemniaczki też sobie możemy zebrać. Po prostu rozwalamy wszystko, co tutaj jest. I pomożemy jeszcze może zombiemu. Znaczy, Boże, zombiemu. Oj, ten chyba creeper wybuchnie nam. Nie jestem pewien, czy się uda go pokonać. Oj, wybuchnie. Niestety wybuchnął, ale to nic. Sobie zaraz pokonamy. Przynajmniej nie zabił żadnych zombiaczków. Boże, co ja mówię, zombiaczków. Villagerów. Całkiem nieźle, słuchajcie. Dużo, dużo jedzenia. Teraz sobie naprawimy to, bo nie chcę, żeby to tak wyglądało, czy to tak przecieka. Naprawimy to z ziemi, nie ma problemu. Tutaj ta woda się wylewa spod spodu, czyli gdzieś tutaj to przecieka chyba, albo jest to jakiś błąd. Nie, to jest chyba jakiś błąd. I co, zatkamy tą dziurę, żeby tutaj wyglądało to lepiej. Generalnie taką wioskę możemy sobie, gdybyśmy <laughs> chcieli, zrównać z ziemią, tak naprawdę, bo czemu nie, prawda? Ale nie warto tego robić na początku, bo taka wioska może nam przynieść dużo korzyści. My tutaj mamy dość dużo wody, sobie tutaj zamkniemy. Akurat mam dużo desek, więc tymi deskami mogę to tutaj zatkać, żeby się to tak nie wylewało. No i temu villagerowi posadzimy jedną marchewkę, żeby coś miał. A my sobie zjemy mięsko i taram. Wracając jeszcze do domków wieśniaków. Mamy tutaj, w domkach wieśniaków często znajdują się skrzynki. Tak jak widzicie, w tym jest skrzynka. I w tej skrzynce możemy znaleźć różne ciekawe rzeczy, nawet diamenty. Jak widzimy, mamy tutaj trochę chleba, jabłuszka, ziemniaczki, wszystkie sobie możemy pozabierać. Chcemy wszystkie, w różnych miejscach są te ziemniaczki. Naciskamy myszką kilka razy w te ziemniaczki, wtedy wszystkie nam wchodzą do naszego inwentarza. Dodatkowo możemy sobie zabrać skrzynkę, bo czemu nie? Wieśniakom się już one nie przydadzą. Dobrze. I tak jak mówiłem, ta wioska jest dość mniejsza, mogą być też większe wioski, tam wtedy możemy znaleźć kowala i więcej skrzyń. Widzicie, te tutaj zombiaki cały czas spadają, więc one są ogólnie problematyczne. W wioskach często są też golemy żelazne, które służą do właściwie ochrony villagerów przed zombimi, ale ten widzicie tutaj nie ma tutaj żadnego Iron Golema i jest problem, że tak powiem. Bo kolejny creeper nam idzie i może tutaj nieźle po prostu napsocić nam. Dobrze, jakie w ogóle mają ci wieśniacy funkcje? Jak sobie możemy zobaczyć? Czekaj, tylko załatwię tego creepera jeszcze.
Jak sobie naciśniemy prawym przyciskiem myszy na takiego villagera, zobaczymy tutaj, że on ma jakiś poziom. Ten jest rolnikiem, więc ten ma jedzonko i handlujemy pszenicą za emeralda, 20 pszenicy za emeralda albo emeralda za chleb. I im więcej będziemy się handlować, tym wyższe poziomy będziemy wbijać. Tak się akurat składa, o, że tutaj mamy emeraldy, więc możemy sobie tutaj z nim pohandlować. Więc jak mamy te emeraldy, możemy sobie wybrać, co chcemy się zamienić, więc chcemy z emeraldy za chlebuś. Czy jest to dobry deal, czy nie, to słuchajcie, zależy, to musicie się trochę znać na Minecrafcie. Teraz widzicie, wbiliśmy drugi poziom i teraz możemy się zamieniać emeralda za ciastko dyniowe i w taki sposób możemy sobie awansować tutaj na wyższy poziom za pomocą tych właśnie tego handlu. I im wyższy poziom, tym lepsze przedmioty możemy tutaj mieć. W taki oto sposób. Jak sobie zobaczymy innego villagera, jak sobie do niego podejdziemy, zobaczymy, że będzie on miał inne przedmioty. Ile tych w ogóle poziomów może być? Możemy mieć aż 5 poziomów, ale ta wioska jest troszeczkę mała. Dobra, tutaj ten akurat ma to samo, bo jest też rolnikiem, ale tu było więcej villagerów. Ten gdzieś ucieka, ten gdzieś pan ucieka nam, więc sobie szybko do niego podejdziemy. Ten aktualnie nie ma żadnej profesji. Ten się nie chce z nami handlować, a jest, patrzcie, u góry jest golem i ten golem będzie bił potworki, tylko coś on niefortunnie jest strasznie wysoko. Z racji tego, że jestem czarodziejem, wyczarowałem więcej villagerów i tutaj zobaczymy, mamy płatnerza, który tutaj robi nam zbroję. Możemy sobie na przykład taki hełm kupić u niego. Możemy sobie handlować potem żelazem. Mamy tutaj na przykład kapłana, który tutaj nam redstone ogarnia, lapis lazuli, złoto. Znowu rolnika mamy. Mamy tutaj rzeźnika, który ogarnia jedzonko, jakieś potrawki. Tutaj mamy bibliotekarza, który ogarnia bookshelfy, bardzo fajna rzecz, którą myślę się opłaca wymieniać z nim. Tutaj mamy kamieniarza, który ogarnia nam tutaj surowce budowlane. I jeszcze wiem, że jest kartograf i jeszcze w sumie pewnie ktoś tam jest, ale to, że tak powiem, teraz nie gra zbyt dużej roli. Czy to jest kartograf? Nie, to jest kamieniarz. Jeszcze jest łuczarz, robi łuki. I to tyle, słuchajcie, jeżeli chodzi o wioskę. Niestety ten żelazny golem, który jest tutaj u góry, ten strażnik wielki, możemy go unicestwić, jeżeli będziemy potrzebować żelazo, wtedy wypadnie nam żelazo, jednakże jest on bardzo mocny i, że tak powiem, ciężko będzie nam go teraz pokonać. Są jednakże na to sposoby, ale tam u góry on nie powinien być tam u góry, tylko tutaj na dole, żeby chronić tą wioskę przed zombiami i innymi potworkami. Tak jak widzicie, te zombiaczki tutaj biją nasze villagery, a ten Iron Golem ich nie widzi. Dodatkowo możemy rozbudowywać wioskę, dodając nowe domki lub farmy. Dzięki temu więcej wieśniaków pojawi się w okolicy. Czy tą wioskę moglibyśmy teoretycznie rozbudować na większą? Pokażę wam to w innych odcinkach, więc tak to właśnie wygląda.
Ja wam, słuchajcie, dziękuję za ten odcinek, zostawcie kciuka w górę, napiszcie, co byście chcieli obejrzeć z Minecrafta. Ja mam nadzieję, że wam się odcinek spodobał. Trzymajcie się, do zobaczenia i cześć.